piętnastego sierpnia odbyły się uroczystości związane z odpustem parafialnym oraz świętem Wojska Polskiego. Centralnym punktem obchodów była plenerowa msza święta przy kościele parafialnym, której podniosłą oprawę zapewniła orkiestra dęta oraz chór. Wydarzenie to zgromadziło wielu mieszkańców, łącząc duchowość z patriotyzmem w atmosferze wspólnoty i refleksji.
Odpust parafialny jest świętem całej parafii. Chciałbym powitać w krótkich żołnierskich słowach wszystkich, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Odpust w parafii wojskowo-cywilnej w Czarnem gromadzi parafian i gości. Nasze uroczystości połączone ze świętem Wojska Polskiego są okazją, aby podziękować za bezpieczeństwo wszystkim służbom mundurowym, które realizują swoje zadania służbowe na terenie naszej parafii. Dlatego proszę, aby słowa powitania przyjął dowódca pierwszej Pomorskiej Brygady Logistycznej imienia Króla Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy, pan pułkownik Krzysztof Klin oraz dowódca garnizonu Czarne, pan pułkownik Michał Kolasa, z którym tę uroczystość wspólnie przygotowaliśmy. Witam wszystkich żołnierzy garnizonu Czarne oraz wszystkie służby mundurowe, służbę więzienną, straż pożarną, wojskową, ochotniczą, nadleśnictwo, stowarzyszenia, szkoły oraz delegacje sąsiednich wspólnot parafialnych z feretronami. Wracamy bowiem do tej pięknej, powojennej tradycji, kiedy to na odpust do Czarnego z sąsiednich parafii zjeżdżały się feretrony. Na dzisiejszych uroczystościach pięknie prezentują się poczty sztandarowe na czele ze sztandarem wojskowym, kompanią honorową, co czyni dzisiejszą uroczystość wyjątkową i bardzo podniosłą. Czarne to nasza mała ojczyzna, w niej głośne słowo dziękujemy, które chcemy wypowiedzieć Panu Bogu i ludziom. Zapraszam do wspólnej modlitwy w intencji naszej parafii, którą tworzą rodziny mundurowe i cywilne. Naszą parafię tworzą osoby samotne, seniorzy, chorzy, niepełnosprawni, ci, którzy różne trudności przeżywają. O nich też w odpust parafialny pamiętamy, serdeczną pamięcią i modlitwą otaczamy.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Potem ukazał się wielki znak na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu. Ukazał się też inny znak na niebie. Oto wielki smok ognisty, ma siedem głów i dziesięć rogów, a na głowach siedem diademów. Ogon jego zmiata trzecią część gwiazd z nieba i rzucił je na ziemię. Smok stanął przed mającą urodzić niewiastą, ażeby skoro tylko porodzi, pożreć jej dziecko. I porodziła syna, mężczyznę, który będzie pasł wszystkie narody rózgą żelazną. Dziecko jej zostało porwane do Boga i do Jego tronu. Niewiasta zaś zbiegła na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane przez Boga. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Oto Słowo Boże.
Całe dzieje świata to jest walka nieustanna ze sobą dwóch rodzajów miłości. Pierwsza miłość to jest miłość Boga, posunięta aż do ostateczności, do oddania siebie, do zaparcia się siebie. To, co widzimy w Chrystusie, naszym Panu umierającym na krzyżu. Miłość Boga poświęcona, oddana tak bardzo, że już nie ma miejsca dla siebie. A z drugiej strony mamy miłość siebie, poświęconą w skrajności aż do zaparcia się Boga, aż do pogardy wobec Pana Boga. I trochę z tej walki dwóch miłości widzimy w przeczytanym dzisiaj czytaniu pierwszym z Księgi Apokalipsy, gdzie ten smok jest właśnie znakiem tej miłości egoistycznej, miłości, która odrzuca Boga. Wydaje się potężny, wydaje się taki mocny, a naprzeciwko niego mamy słabą niewiastę, słabą kobietę, Kościół. Ale kobieta, niewiasta jest tą, która zwycięża, nie smok. Nie smok zwycięża w tej walce.
I Kościół nam nieustannie przypomina, że zwyciężamy dzięki słabości, zwyciężamy dzięki otwarciu serca na miłość Bożą. Miłość jest tym, co zwycięża w ostatecznym rozrachunku. Nie zło, nie egoizm, nie to, co jest pogardą Boga, ale miłość. I znakiem najpiękniejszym tego zwycięstwa miłości dla nas dzisiaj jest Matka Boża w niebo wzięta. Bo to, że Maryja jest w niebie z duszą i ciałem, to dlatego, że w swoim życiu poszła za tą miłością Bożą, że pozwoliła miłości Bożej ogarnąć całą siebie, oddała się cała Panu Bogu, nie zostawiając nic sobie i dzięki temu dzisiaj króluje w chwale nieba. To jest przepiękny znak, jak mówi liturgia, znak pociechy dla nas, którzy jeszcze tę walkę tutaj na ziemi toczymy i znak nadziei tego, że kiedyś to wszystko też będzie naszym udziałem, że to niebo, które dzisiaj widzimy tylko jako pewną wizję, jako coś, co jeszcze nie jest spełnione, to wszystko kiedyś w naszym życiu wypełni się do końca. Ale już teraz możemy tego nieba dotknąć. Moi drodzy, Maryja jest znakiem pociechy i nadziei. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze otworzyła serce na Boże Słowo. Powiedziała tak Bogu. I nic tu nie stanęło na przeszkodzie temu działaniu Bożego Słowa w jej życiu, w jej sercu. Uwierzyła. Tak mówi Elżbieta dzisiaj w Ewangelii. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. Uwierzyła to nie znaczy, że miałaś jakieś przekonania na temat Boga, jakieś poglądy, światopogląd, jak czasami mówimy, ale że byłaś wierna temu słowu, które Bóg wypowiedział. Bo wiara to jest wierność Bożemu powołaniu. To jest wierność słowu, które Bóg do nas kieruje. Tym jest wiara. I ogarnięta miłością, ogarnięta wiarą, Maryja idzie do Elżbiety, idzie jej służyć, bo wiara to jest też zakorzenienie w życiu. To jest służba. Myślę, że to żołnierze dobrze rozumieją, że co z tego, że ja coś mówię, jeśli tego nie czynię. Jeśli odpowiedziałem na wezwanie, na powołanie, to za tym musi konsekwentnie iść moja wierna służba. To, co spełnia się i może się spełniać w życiu każdego człowieka. Moi drodzy, dzisiaj w tę piękną uroczystość wniebowzięcia, uroczystość naszej parafii, święto także Wojska Polskiego, przede wszystkim dziękujmy Panu Bogu za to, że mówi do nas nieustannie, nieustannie nas wzywa do współpracy ze swoją łaską, nieustannie otwiera przed nami niebo, którego już teraz możemy dotknąć w miłości Bożej, w liturgii, w służbie drugiemu człowiekowi. I to dziękczynienie Panu Bogu także niech będzie za ten piękny znak miłości i wierności, jakim jest Matka Najświętsza, w niebo wzięta Maryja. Prośmy Pana Jezusa O to, by nasze życie spełniło się tak, jak się, tak jak się spełniło życie Maryi. Dzisiaj tak tradycyjnie w uroczystość Wniebowzięcia przynosimy do kościoła wianki, bukiety ziół, kwiaty. To jest też pewnego rodzaju znak. Wczoraj z księdzem proboszczem tu oglądaliśmy, tam można zobaczyć przy kościele, jak będzie wyglądał nasz ogród przy kościele świętego Józefa kiedyś w przyszłości. I trochę tak mi się to też związało z tą liturgią dzisiejszą, bo, bo to jest tak jak z nami i z niebem. To jest niebo, ta wizja, która jest piękna, ale jeszcze tego nie ma. Ale te kwiaty, które tutaj są przed ołtarzem, te, które mamy przyniesione ze sobą, to już jest jakiś element tej przyszłej rzeczywistości. To już jest coś, czego możemy dotknąć. To jest coś, co kiedyś spełni się w tej wizji, którą teraz oglądamy na, na zdjęciu czy, czy na obrazie. I tak jest z naszym życiem i tak, moi drodzy, też prośmy o tę wytrwałość w dobrym, wytrwałość Bogu, żeby to Słowo Boże, które do nas dzisiaj dociera, wypełniło się, byśmy pozostali wierni Bogu do końca naszych dni, byśmy kiedyś mogli królować z Maryją w jej chwale i z Chrystusem. Amen.
Przekazuję pozdrowienia i życzenia od biskupa polowego Wojska Polskiego Wiesława Lechowicza. Ksiądz biskup prosił, abym przekazał całej naszej parafii i żołnierzom naszego garnizonu zapewnienie ekscelencji o serdecznej pamięci i modlitwie. Tym samym mam ten wielki zaszczyt podać do wiadomości, że biskup polowy Wojska Polskiego wyróżnił trzech żołnierzy garnizonu Czarne medalem Milito Pro Christo. Starszy chorąży sztabowy Grzegorz Matyjaszek, młodszy chorąży Rafał Szymanek i starszy sierżant Wojciech Łyczywek. Medal Milito Pro Christo, tłumacząc z języka łacińskiego, walczę dla Chrystusa. Jest odznaczeniem Ordynariatu Polowego Wojska Polskiego przeznaczonym dla podkreślenia zasług osób, które w duchu wartości chrześcijańskich służą ojczyźnie i są zaangażowane w realizację zadań duszpasterstwa wojskowego. Wyróżnionych żołnierzy proszę o podejście do ołtarza, a o wręczenie odznaczeń proszę dowódcę pierwszej Pomorskiej Brygady Logistycznej imienia Króla Kazimierza Wielkiego Bydgoszczy, pana pułkownika Krzysztofa Klina. O towarzyszenie proszę dowódcę garnizonu Czarne, pana pułkownika Michała Kolasę.
Ku chwale Ojczyzny, panie pułkowniku. Gratuluję. Ku chwale Ojczyzny, panie pułkowniku. W imieniu biskupa Pawła nadaję panu medal Chrystusa. Ku chwale Ojczyzny, panie pułkowniku. Gratuluję. Gratuluję. Ku chwale Ojczyzny, panie pułkowniku. Gratuluję.
Słowa uznania chciałbym przekazać od całej naszej parafii wojskowo-cywilnej wszystkim mundurowym. Kwiaty, które teraz przekażą dzieci, niech będą wyrazem naszej ludzkiej wdzięczności i pamięci.